Dobra, jaki mamy plan na dzisiaj? Poza tym, że chcę popracować nad polem, mogę pomyśleć, żeby Sebastianowi dać jakiś prezent. Ale to nie wiem, czy go znajdę. Dobrze, co robimy? Spróbuję się zająć trochę ogrodem, ale to może chociaż... Mogłabym nawet to teraz zrobić, rano. Czy chcę? Jest jedno miejsce, w które chcę zajrzeć. To może pójdziemy najpierw tam. Potem będę się zajmować ogrodem. Bo tak. To chyba mogę zanieść do muzeum. Zanieśmy to do muzeum. Wiem, że opłaca się na dłuższą metę zanosić rzeczy do muzeum. Zobaczymy, czy mogę w ogóle to zanieść. Zobaczymy. Mogę też wziąć w razie czego coś na prezent. I tak. O! Cześć! Czy to jest kotek? A, to jest kotek! Tak, zapomniałam w ogóle wam powiedzieć o tym, że tworząc postać nie zauważyłam jednej opcji, czyli wybranie preferencji tego, jakie zwierzęta wolimy, czy psy, czy koty. Może i dobrze, że tego nie zauważyłam, bo miałabym ogromny problem ze zdecydowaniem się. Jak wiecie, mam dwa psy. Znaczy, wprowadziłam się do nich, powiedzmy to tak, psy są Ksarmego, ale w sumie lubię te śmierdziuchy. Przez jakiś czas miałam fretki i jeśli już miałabym wybierać, to bym wzięła fretkę. Nie psa lub kota, ale skoro nie mam w prawdziwym życiu w tej chwili kota, to chyba kot jest dobry. Będę go miała chociaż w grze. Cześć Leno, widzisz tego kota tutaj? Ten taki rudy? Aaaa! Znalazłam go siedzącego na zewnątrz przy wejściu do swojej farmy. Wydaje mi się, że jest bezdomny. Biedne maleństwo.
Chyba lubi to miejsce. Może przydałby ci się na farmie dobry kot? Tak! Weźmiemy go koniecznie. <laughs> Że ja go chcę nazwać Misso. Więc tak, kot będzie się nazywał Ksarme. Żeby było uroczo. <laughs> O. <laughs> Nawet miauczy, jak słyszycie. <laughs> O Jezu. A, tak lepiej. Starczy. Cóż, mały Ksarme, bądź dobrym koteczkiem od teraz, dobrze? <laughs> Jej, mamy kota! To dobrze, to miłe. Przeczytajmy pocztę. Droga Leno, jutro odbędzie się festiwal jajek na placu miejskim. Powinnaś dotrzeć tam około 9 rano i o 2 po południu będziesz chciała być na miejscu o 9 rano i o 2 po południu. Nie chcesz przegapić corocznego polowania na jajka. Burmistrz Louis nie chce. Czy mogę cię pomiziać? Okej, nie obejrzałam telewizji. Obejrzyjmy ją. Jutro będzie słonecznie. Idealna pogoda na festiwal jajek. Okej, to już wiemy. I co mi przepowie wróżka? Dzisiaj duchy są bardzo szczęśliwe. I wszystkim będzie się powodzić. Dobrze, skoro wszystkim będzie się powodzić. Nie pójdę teraz do muzeum, bo jest zamknięte. Nie, otwiera się od 8, to mam jeszcze czas. Dobra. To wiecie co? Porobię rzeczy. W sensie, wiecie, już sobie przygotuję tutaj poletka. Wydaje mi się, że będzie fajnie. Okej. Tak, żeby zaczęło to wyglądać trochę estetycznie. Jakoś to wygląda, dobra. Zostawmy to, czego nie potrzebuję. O, kotek jest taki słodki. Ta pochodnia. Dobra, później ją zasadzę. Pójdziemy, spróbujemy z tym pójść. Gdzieś.
W sensie do muzeum. Potrzebny mi jest ten por. A oddałam go w prezencie, no. Czy mogę tędy pójść, tak w ogóle? Nie. Cześć, Wincencie. Pogadaj ze mną. O nie, mama... Mama dzisiaj robi zupę z soczewicy. Brzmi smacznie? Louis, cześć. Pogadaj ze mną. Mam nadzieję, że wszystko toczy się dobrze na farmie Leningrad. Tak, dostaliśmy kotka! Nie chciałbym zobaczyć, jak się marnuje. Spokojnie. Jest w porządku. Cześć. Nie lubię cię, dziecko. Ale z tobą pogadam. Nie znam cię. Cały czas ciężko mi wybaczyć to zniszczenie kwiata. A może ewentualnie go nie zniszczyła, tylko zebrała. W każdym razie ja go chciałam wziąć. Dobrze, wejdźmy tutaj. O, kolejna cutscenka, to dobrze. Cześć. Okropnie. Nie ma nic w kolekcji. Coś wspominałeś o tym, że mogę przynosić ci przedmioty. Co to? Znalazłaś coś? Pokaż mi to. Mhm, to tak nie wygląda, ale zdumiewające. Jest bardzo stare. Chciałbym to przestudiować bardzo szczegółowo, ale jest twoje. Mam do ciebie prośbę. Może chciałabyś oddać nowe artefakty albo minerały, które znajdziesz? Moglibyśmy dokonać przełomowego odkrycia. I kto wie, może jakbyś przynosiła i oddawała przedmioty na rzecz muzeum, może trafiłbym na coś interesującego i ci odesłał? Pomyśl o tym, okej? Jeśli zdecydujesz się coś oddać na rzecz muzeum, po prostu przynieś przedmioty do lady. Po to tutaj przyszłam, mój drogi Günterze. Książki.
O, tylko to mogę oddać do muzeum. Dobrze. Niech tu się położy. I co? Co? Archeologia. A! <laughs> Gunter zapytał się, czy możesz przynieść jakiś nowy artefakt. Albo minerał do muzeum. Raz na jakiś czas odpłaci ci się rzadkimi dobrami. No dobrze, nie wiedziałam nawet, że aż zadanie za to dostałam. Okej, jest tu Penny, mogę jej poprzeszkadzać. Kiedy kopiesz w ziemi, możesz znaleźć bardzo ciekawe rzeczy. Czy spodoba ci się tulipan? Dziękuję, to wygląda bardzo fajnie. Czy tobie spodoba się tulipan? Dla mnie? Wow, dzięki. Okej. Zaprzyjaźniam się z dziećmi. Ale co mi tam, niech tak będzie. A co z tymi książkami? A, porady do rolnictwa. Co ciekawego. Używaj nawozu, żeby zwiększyć jakość, zmniejszyć ilość pracy i przyspieszyć wzrost roślin. Drzewa owocowe potrzebują całej pory roku na to, żeby urosnąć, ale potrzebują bardzo niewiele opieki. Pilnuj, żeby teren wokół sadzonki był czysty, nic na nim nie rosło, albo może nie wyrosnąć poprawnie. Zasadzone rośliny umrą, kiedy skończy się sezon. Chyba że rosną przez kilka sezonów, na przykład kukurydza. Niektóre sadzonki, jak kapusta i zboże, muszą być ścinane kosą. Okej. Tu brakuje książki. I tu brakuje książki. No dobra. To by było na tyle. Dało mi się na zadaniu zarobić. Cieszy mnie to. Spróbowałabym znaleźć pora. Huh. Jak rozumiem, to pewnie może być jakaś szybka podróż. Z czasem. Cześć, ty jesteś Jody.
Wiem, że Joja Mart nie jest najzdrowszy dla mojej rodziny, ale z takimi niskimi cenami byłabyś szalona, gdybyś kupowała gdzie indziej. A to, co ja wyhoduję? Możesz to kupować ode mnie. A, właśnie, bym zajrzała jeszcze tu. Zobaczyła, czy tu się może coś zmieniło. Podejrzewam, że nie. Zwój jest taki sam. Tylko też jestem ciekawa na jakie... Tym razem brązowe jabłuszko. Czy ja mogę to po prostu tu zostawić, tak? I to tu będzie? To tu będzie. Okej. No to potrzebny mi jest por tylko. Jeszcze jakby co to mam jaskry u siebie. Więc... no. No co, <laughs> to jest dobry prezent. Cześć. Hayley. Hayley cię ignoruje. A jak dam ci prezent? <gasps> Dla mnie dziękuję. <laughs> A propos tego, zebrałam i oddałam. Cześć Maru. Już cię poznaję. Hej, przepraszam, jeśli wydaje się być trochę marudna. Jestem obolała od pracy wczoraj. Musiałam nosić 10 pudełek archiwów medycznych na strych. Musiałam posortować dane pacjentów przez 4 godziny z rzędu. No tak, ty jesteś pielęgniarką. Pracujesz z Harvey'em. Tak. Nie wiem dlaczego, ale Harvey i Pierre mi się mylą. Może dlatego, że obaj mają okulary. Są dość podobni. Nie tego potrzebuję, ale niech będzie. Jej, por! Mogę też z Linusem pogadać. Proszę, nie niszcz mojego namiotu. Nie mam zamiaru. To już się zdarzyło. O, kurna, co jest przykre. Strasznie przykre. Ludzie to świnie. <gasps> Ile porów! Nie! Wiewiórka. Duża. Ta wiewiórka była wielkości mojego kota. O matko. Nie, serio. Ona była wielkości mojego kota. To było trochę przerażające. Okej. Wróciłam na swoje śmieci.
Tu się nic nie zmieniło, bo zdążyłam rzeczy do podlewania. To mi będzie potrzebne. Mogę też pomyśleć o czymś na prezenty. Podlewam rzeczy. Właśnie, gdzie jest mój kot? Dobre pytanie. Ha. No tu śpi. Cześć. <laughs> Nie chcę cię polewać wodą. A, to by się źle skończyło, jakbym go aktualnie polała. O Jezu, ale się rozpłaścił. Ksiarmę. Dlaczego się tak rozpłaściłeś?
Bo mi tak wygodnie. Znaczy.
Zostawmy. Weźmy może tulipany. Bo czemu by nie? Zaraz mi się będą kończyć prezenty. Jej. I idźmy do baru. Jutro jest festiwal jajek. No trochę mam kasy. Nie jest najgorzej. W sumie dzięki temu, że oddałam to zadanie. Oczywiście po wizycie w barze zajrzymy sobie do Domu Kultury. Wszyscy tu są! Cześć. Nie jestem zbyt dobry. Gdybym trochę podkręcił białą bilę, może mógłbym... Okej. Czy powinienem pozwolić Samowi wygrać ten jeden raz? Nie. Okej. Mówicie, że prezenty. Nie, aktualnie nie mam nic dla niego, mogę z nim tylko rozmawiać. Cóż. Cześć, Abigail. Zdecydowanie wezmę jutro udział w polowaniu na jajka, a ty? Ja też. A. Robin jest zajęta. Demetrius jest zajęty. Przerzucanie słonych ryb przez cały dzień naprawdę prawie, że jestem spragniony. Okej. Cały dzień ciężko pracowałem. Przyda mi się trochę relaksu w piątkową noc. Piątkowy wieczór. Margis wydaje się ciebie nie zauważać. Cześć, Lia. Łatwiej się przyjaźnić z drzewami. Nie mają wiele do powiedzenia. Co mogę ci dać, moja droga? Chcesz tulipan?
To naprawdę piękny prezent, dziękuję. Okej. Chyba już wydałam jej wszystkie prezenty i mnie lubi. To dobrze. Cześć, Pam. O, Gaz. <laughs> Podaj mi kolejną kolejkę twojego najmocniejszego. Dzisiaj bardzo dobrze mi idzie interes. Cieszy mnie to. A, wiosna. Okej, znam ten tekst. Czy mogę tutaj komuś jeszcze dać prezent, czy... Aha, wszyscy... Dobra, ludzie wychodzą. No dobra, to ja też. Pójdę jeszcze do Community Center. Czekaj, czekaj. Spotkałaś mojego syna Sebastiana, prawda? Mieszka na parterze. Chcesz prezent, Robin? Dziękuję, to naprawdę miłe. Okej. Jest trochę nieśmiały, ale jestem pewna, że zrobi się milszy dla ciebie, kiedy ty będziesz dla niego miła. Mam nadzieję, że będziemy dla siebie bardzo mili, moja droga. A, jestem okropna. Wejdźmy tutaj. Ciekawe, że tu jest jasno, tu nie ma żadnego źródła światła, a jest jasno. Dobra, to miejsce jest magiczne. Jabłko tam poszło. Jej, skończyłam zestaw. I co mi to dało? Aha. Nagrody będą <gasps> 30 wiosennych nasion? Wow! O, ja nie mogę! Super! Tego nie otworzę. Jak to egzotyk. Aha. Są dziwne rzeczy. A! Animacja dziczeje. Okej. Dużo ciekawych rzeczy tu się dzieje. Pojawiają się nowe zwoje. Okej. To jest... Bo tu mamy lato, zimę, egzotyczne, jesień i construction. Nie wiem tylko skąd to dostać, ale to też będzie... Rozejrzyjmy się tutaj w takim razie. Tak na szybko. Spring crops. Nie wiem, czy z tym się wyrobię, co?
Cały czas się wstydzą. O. A to są rybne. Dobrze, to będę trzymała ryby też w takim razie. Wow. No nie sądziłam, ale 30 nasion. Kurna, tylko już dzisiaj tego nie zasadzę. I to są wiosenne, czyli jak rozumiem, to są rośliny rosnące tylko wiosną. Wow. Ale jutro też tego nie zasadzę, bo jest festiwal. Znaczy mogę wieczorem spróbować, ale podejrzewam, że się narobię na festiwalu. Weźmy ciebie, bo mi się przydasz do oświetlania. Do oświetlenia trochę tego miejsca. O, jest późno. Przydałoby się przespać, co? Czy zasadzić to jeszcze? Zasadźmy. Bo <laughs> aż po prostu nie mogę nie zasadzić. I podlejemy na szybko. Wow, wow, ale to super. Czyli się opłaca. Znaczy, w tej chwili dla mnie to jest super rzecz, tak? No, prawdę powiedziawszy, nie wiem, co wyrośnie. Tak, wiem, że jest późno, moja droga. Już idziemy spać. Nie wiem, co z tych nasion wyrośnie, ale myślę, że no, to jest zawsze dobra rzecz. Zawsze. Dobra. Jutro się zastanowię, co brać ze sobą. Mam być o 9 i o 14 na miejscu. No nic, jakoś jeszcze się zastanowię, jak zaplanować ten dzień. Tymczasem chodźmy spać.